Cześć, pozdrawiam fanów i oglądających w dzisiejszym odcinku nowość Żabki, bagietka z serem i z pieczarkami. Czy warto ją kupić, omijać, czy rozważyć? Ja uważam, że warto to omijać jak najdalej. Yy, ocena na końcu. Yy, zwymiotowałem po tej kanapce lekko, yy, więc no to już o, o czymś świadczy. Yy, no a teraz trochę o smaku. Jest tu ser cheddar i duże pieczarki. Prawdopodobnie zwymiotowałem po tych pieczarkach. Yy, może mój żołądek nie, nie strawił tych grzybów dobrze. I no, jeżeli ktoś jest wrażliwy właśnie na grzyby, to nie powinien tego jeść absolutnie. Tego sera jest tyle, co pies napłakał. Jest on niskiej jakości. Więc no tutaj walorów smakowych to nie ma. Mm, niestety. Pieczarki są słabe i też jakości. One powinny być podgrzane, tak jak kiedyś były bułki z pieczarkami, tak no, aż żeby soki puściły. Tutaj tego nie ma. Nie ma smaku. Jedynie co dobre to ta bułka. No i właśnie ta bułka powinna być stosowana w zapiekankach, w Żabkach, a nie to, co do tej pory sprzedają, że ta bułka jest tak twarda, że można zęby złamać. Właśnie tą bułką powinni zastąpić w zapiekankach bułkę. Te, tego się nie da jeść. Moja ocena to jest jeden i pół, więc dość nisko. Powinni to wycofać ze sprzedaży. To się nie nadaje do jedzenia. Jedynie co w tym dobre, to jest bułka, a cena jest dość duża, bo jedenaście złotych. Najeść się tym nie najemy. Smaku to nie ma. Yy, powinni to wycofać ze yy, sprzedaży, no bo za jedenaście złotych to sorry, ale możemy zjeść mm, dużo lepszych rzeczy niż y, takie, y, taką bułkę z serem i z pieczarkami, no i w tak kiepskim wydaniu. Gdyby to był ser y, smaczny, żeby te pieczarki były dopracowane, y, no to tak, wtedy miałoby to sens. A tak to odradzam zakupu. Jest to kolejna wpadka Żabki. Do usłyszenia, hej, w następnym odcinku.